Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch i doczekaliśmy się. Czekaliśmy, czekaliśmy, bo niby wszyscy wiedzieli, że to może wystartować o dziewiętnastej, ale E A nas leciutko przeciągło i wyskoczyło nam, chyba było za piętnaście dwudziesta. Ale jest, jest nasz WebApp, śmiejący się Davis, który niewątpliwie chciałby do nas dołączyć. Odcinek numer jeden, zaczynamy FIFA dwadzieścia trzy, także pełne emocji, rozpoczynamy naszą nową przygodę. Wybierzmy sobie jakąś mm, paczkę powitalną, tam, tam klub. W tamtym roku wiem, że brałem Brazylię, a w tym roku coś mi mówi, że może Francję? Piszcie oczywiście, co wy wybieraliście na start. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać, wszystko dobrze słychać, ale to będę patrzył później. Troszeczkę oddaliłem kamerę. Też możecie napisać, czy tak jest lepiej, czy tak jak było przedtem było lepiej. Nie wiem, nie wiem. Musicie mi napisać. Wybieramy sobie Francję. Cóż to za niebieski zawodnik? Yy. Dostaliśmy... Yy, teraz to w sumie nie wiem, kogo dostaliśmy. Ndombele tutaj jest. Ciekawie. Arango jakiś, ale ten tu jest niebieski. Czekajcie, może wam to troszeczkę powiększę. Mogę to wam powiększyć? Oczywiście, że mogę. O. Tak będzie git. Yy. I co ja tu mam zrobić? Chemia. Chemię budujemy. Ławka rezerwowych. Też coś mamy. Mam nadzieję, że to u was będzie wyglądało również dobrze. O! I tutaj na wypożyczenie kogoś, tak? Gnabry pięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć. Niezłe tempo, ale tu jest Bailey. Bailey będzie lepszy. Zastąpimy sobie go. Przejdźmy sobie dalej. Jakie mamy stroje do dyspozycji? Szkoda, że nie dali Manchesteru na, na początku. Hanover, Birmingham, Kaiserslautern, Bayern, Lecce, Barcelona, to w sumie weźmy sobie Barcelonę. I strój wyjazdowy. Czy będzie jakiś strój, który złapie mnie za serducho, tak jak w tamtym roku było to oczywiście Wośp i Brighton. Weźmy sobie Milanu. Ach, liczyłem, że może dadzą mi Manchesteru. Yy, puf. Weźmy sobie może Górnik Zabrze. Rapid też spoko wygląda, ale polskim akcentem.
Tak jest, polski herb, stroje. I wejdźmy do F U T. I zobaczmy, czy coś ciekawego. Z tego co widziałem, to strasznie wywala serwery, bo u P L K Damiana widziałem. Ile sobie właśnie oglądałem, jak ten wyglądał tam u niego stream. No właśnie. Nie mogę wam pokazać logowania się do yy, przeglądarki. Mój login i hasło. To wam oczywiście pominąłem, ale już ładujemy się na nowo. I czekamy, czekamy. Wiadomo, że na początku może to wszystko działać tak, jak będzie działać. Dzisiaj przeglądarka, tak jak, tak jak oczywiście wszyscy wiedzą, ale gdyby ktoś nie wiedział, to dzisiaj na przeglądarce, a jutro już startuje aplikacja, więc jutro już będziemy się bawić w transfery na przeglądarce. No niestety, trzeba się uzbroić trochę w cierpliwość, ponieważ no, chodzi to jak chodzi, albo i nie chodzi. Jest, wpuściło nas już, jest, jest, dobrze. Yy, tu jest jakiś piłkarz do wyboru. No i oczywiście przez to, że nas wyrzuciło, nie pokazało nam, jakie paczki żeśmy dostali. Tu jakieś błędy się już wywalają. FIFA Pointsy mamy. Co my tutaj mamy? Złotą paczkę. Drugą złotą paczkę. Paczka startowa stadionu. Uuu. Złoty piłkarz osiemdziesiąt plus. Kolejny. Tutaj kolejny i kolejny i kolejny. Paczka piłkarzy. No tak. O, w przedsprzedaży. O, tam coś. Ambasadora Food na wypożyczenie i niewymiennego piłkarza. Team of the Week. Uuu. A cóż to mamy? Mm, za Team of the Week. Zobaczmy, czekajcie, bo tu jeszcze jakiś błąd. A to i tak nie widzicie, bo wam zasłaniam. Kogo my tutaj mamy? Statystyki, ta chemia teraz będziemy musieli budować. Saliba, bardzo fajny by był na obronę na start, osiemdziesiąt tempa. Fajna obrona. Ciekawe, Traore. Jezu, jakie ja mam piękne z nim wspomnienia z Traore. A jak to jest z tymi? Preferowana pozycja, to gdzieś to powinno chyba pisać, nie? Ale to będziemy ba- bawić się na czasie. Któż tu jeszcze jest? Paulinia. Ale jest gość, którego ja bym chciał. Piękne wspomnienia z K D B, z tamtego, z tamtej Fify. Oj, miło go wspominam, bardzo miło. Patrzę oczywiście pod Anglię, no takiego Sona mieć, coś pięknego. Po, po milionie wystawiają, no kto teraz będzie miał pieniądze na milion końców? Ale takiego Sonika mieć. Valverde też bardzo ładnie wygląda. Bardzo ładnie. No to nic, będziemy próbować otwierać. To tu jest ambasador, no to na pewno będzie Vinicius, więc Viniciusa oczywiście sobie weźmiemy do klubu. I teraz idziemy sobie otwierać. Pierwsza paczka z podglądem. Zobaczmy, pierwsza paczka z podglądem i Gianluigi Buffon, trafiamy ikonę, trafiamy ikonę w pierwszej paczce. Coś pięknego. Jonesa jeszcze.
Można? Pewnie, że można. Dobra. To tak, najpierw otwórzmy sobie to tam, co jest najmniej tak jakby istotne. Ale ładny strój Bayernu. Tunel. Tu jakieś piąstki. Sheffield United, bardzo ładna koszulka, podoba mi się, już mi się podoba. To wszystko do klubu. I teraz otwórzmy sobie pierwszą oficjalną paczkę. Oczywiście z podglądem była pierwsza, ale taką, którą dostaliśmy. Zobaczmy. Alvarez! O! Mam nadzieję, że u Was to dobrze widać, bo u mnie chyba jest za bardzo podciągnięte. Ale Alvarez to bardzo dobry wybór. Wybór, bardzo dobry traf. Chyba to u Was będzie dobrze wyglądało. Mam nadzieję. Oczywiście mi piszcie. Jak coś, to będziemy, yy, będziemy tam oczywiście coś kombinować. Zmiana pozycji. A, to jest jedna tylko. No, ciekawe. Czyli taki nasz starterek Alvarez w ataku. Troszeczkę za mało tempa, ale to trzeba mm, zapomnieć o... Trzeba zapomnieć o tym, że grało się dosłownie parę dni temu yy, z zawodnikami, którzy mieli po dziewięćdziesiąt dziewięć tempa. Statystyki zboostowane. Druga paczka. Zobaczmy. Ogbonna. No i robi mi się to, co chciałem, czyli Liga Angielska. Jeszcze, o, Burn. czterdzieści siedem tempa. Możesz czasami się nie zmieścić u mnie. Kolejna zmiana pozycji. Jest coś warte? A, ludzie już wystawiają. tysiąc trzysta. Uhuhu. O nie, nie, ja sobie na razie wszystko do klubu. Co, coś tu ciekawego jeszcze? Mm, ciekawy strój. Zmiana pozycji, championship, kontrakty. To wszystko oczywiście bierzemy do klubu i otwieramy kolejną. I tu już jest osiemdziesiąt plus. Zobaczmy. Czy może jakaś karta Jose Sa. Mamy bramkarza. No i zobaczmy. Jose Sa osiemdziesiąt jeden. Rebić. Bardzo ciekawa karta. Bardzo ciekawa karta. Perin. Puki. Ale to jest już niestety Championship. O! Mbeumo. Niestety jako kibic Manchesteru mam troszeczkę złe z nim wspomnienia. No ale trudno. Ale dobrze, mamy już osiemdziesiąt jeden trafionego. Więc teraz może jakieś zaklęcia i otworzymy lewą ręką. Zobaczmy. Kolejna paczka osiemdziesiąt jeden plus i szlagera trafiamy. I o, Scamacca do Ligi Angielskiej. Jakiś dzisiaj startowy składzik sobie oczywiście złożymy. Co my tu ciekawego mamy? Mereta, Negredo. Negredo ze swoim tempem to raczej no nie zawita u nas. Ale szukamy jakichś perełek. Szukamy perełek. Zobaczymy, co tam dalej mamy. Mamy jeszcze, e, jeszcze mamy trzy paczki. Także to mi to...
Jakiś tam mi błąd wyskakuje. Mniejsza z tym. Kolejna paczka. O, miło. Na tyle nowych kart trafiamy od razu duplikat. McGinn. O, ten McGinn całkiem fajnie wygląda. McGinn. Thuram. To jest ten Thuram? Się zmienił? Tutaj wysyłamy oczywiście na listę transferową. No i tutaj jeżeli chodzi o ligę angielską, to mamy Ati Nuriego, Aita Nuriego. Całkiem fajny zawodnik w Realu. siedemdziesiąt siedem tempa troszeczkę go dyskwalifikuje, aczkolwiek te pierwsze składy wiadomo, że, że będą takie, takie trochę polepione, że tak się brzydko wyrażę. Z kolejna złota paczka. I zobaczmy, czy szczęście Marcus Rashford! Tak jest! Ale trafiamy zawodnika. Uhuhu, tak jest! Już mamy zwycięstwo. Marcus Rashford trafiony. O kurcze. Pięknie. Ale trafiliśmy petardę jeszcze. João Moutinho. Jest Loftus-Cheek. Bardzo ładnie. Uhuhuhu. Tutaj mamy jakiś duplikat, to na listę transferową, ale mamy Marcusa Rashforda. Strasznie dostał, że tak powiem, po zadzie yy, w tej Fifie. No ale kiepski tamten sezon, więc trochę się nie dziwimy, ale kapitalnie. sto pięćdziesiąt tysięcy teraz wystawione, sto czterdzieści, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt. Oczywiście, że go nie sprzedajemy. Trzymamy. Marcus Rashford trafiony na start. Pięknie. No i teraz mamy tą paczkę, co jest Mbappé na wypożyczenie, ambasador Foot do wyboru na wypożyczenie i niewymienny piłkarz Team of the Week. Zobaczmy. Może De Bruyne? Chciałbym. I to będzie akcent. Jeszcze mamy akcent polski. Proszę bardzo. Mladenović, lewy obrońca, dziewięćdziesiąt tempa. Mbappé. Mógłby być niewymienny, e, mógłby być tak, niewymienny, ale żeby był u mnie. I tutaj ambasador do wyboru to będzie dalej Vinicius, czyli mamy już sześć meczy. Taki nasz starter skład. Mieszanki są dość dzikie. Brakuje nam prawego obrońcy i lewego obrońcy. Znaczy tam można tego wsadzić, Anuriego, ale nie będę mu teraz dawał zmiany pozycji, bo to bez sensu. Ale wygląda to całkiem okazale. S B C, które najpierw musimy robić. Oczywiście najpierw rzucamy się na... Nie pamiętam na co najpierw. Hybrydy ligowe. Może być i hybrydy ligowe. Musimy oczywiście najpierw zrobić T S B C. To jest ważne. Da nam to bardzo duży zastrzyk Bardzo duży zastrzyk emocji. O, nie emocji, a kart, które mogą być bardzo ciekawe.